Tutaj szew rozprasowujesz na tą większą część rękawa, tak? Pod spodem jest przełożony.
Tak, tak, zapasy przekładam na tą większą część.
To jest rękaw, nie?
Tak, ręka.
Przypomnijmy.
No przecież widać.
Będziesz to stebnować też po wierzchu, tak?
Tak. To tylko dla ułatwienia to rozprasowuję sobie, żeby mi się lepiej stebnowało. Chociaż naprawdę jestem zdziwiona, bardzo fajnie się tą dzianinę stebnuje. Poza tymi częściami, gdzie były kieszenie i ten inny materiał, to jak raz fajnie się stebnuje.
A to widzę w stronę szarego, tak?
Tak, ta część w stronę szarego, ale ta część nie będzie stebnowana.
Dlaczego? Przez te kieszenie? Czy po prostu nie chcesz?
Nie wiem, tak sobie myślę, że nie będzie. Chociaż może jeszcze zmienię zdanie. No, musiałaby być wtedy szarą niteczką. Ta część będzie na pewno tutaj stebnowana z tą wypustką.
Ale będzie stebnowana po czarnej stronie, czy po szarej?
Ta?
No.
Po czarnej.
Czyli tutaj zaprasowujesz do czarnego.
Tak.
A nie mogłaś tamtego zaprasować do czarnego i po czarnym tam stebnować? Czy to jest jakaś taka zasada, bo
Nie, to nie jest może zasada, ale tutaj po prostu teraz będzie mi łatwiej przy kieszeni, bo tak musiała wszystkie tu zapasy naciąć, żeby przerzucić to,
na tą stronę.
rozumiesz, na tą stronę, nie?
Mhm.
Żeby to przerzucić na tą stronę. No tak mi jest łatwiej.
A widzisz, ja nie pomyślałam w ogóle o tych kieszeniach.
To sobie na razie rozprasuję. Tu za chwilę podkleję jeszcze kamelówką.
Podkleisz kamelówką po to, żeby nam się ta kieszeń potem tak nie rozciągała, nie... Tak? Żeby była...
I żeby łatwiej było też zamek wszyć.
Tej kieszeni na pewno bym nie polecała takim początkującym, bo ani materiał nie jest łatwy, ani kieszeń nie jest łatwa, ta jak raz, więc jeżeli ktoś nie czuje się na coś takiego, to niekoniecznie niech się nie porywa na taką kieszeń w tego typu materiale. Może sobie spróbować na przykład najpierw na jakiejś tam resztce, bo to na pewno ani nie jest kieszeń, ani materiał do nauki. To już tak już przynajmniej dla takich średnio zaawansowanych. Albo wybrać sobie po prostu inną kieszeń, którąś z tych łatwiejszych, z tych, które pokazujemy na innych filmach. To nie musi być przecież jak raz ta. Może być równie dobrze w szwie bocznym. Taka zwyczajna, z workiem tylko kieszeniowym, bez zamka. Znaczy tu też można zrobić w tym szwie taką zwykłą z samym workiem kieszeniowym, nie? Bez zameczka, można zrezygnować z zameczka.
To już jest taka malóweczka.
Tak podkleję tu sobie właśnie te paseczki.
To są nasze woreczki kieszeniowe.
W sumie 4 części.
4 tam są takie części.
Dwie części są z tkaniny dresowej, dwie części z takiej jak gdyby podszewkowej. Może mogą być wszystkie części z dresowej, jeżeli zostały Wam takie resztki. Tak, tu mamy ten otwór na kieszeń i tutaj tak mniej więcej Musicie je dociąć. Na to nie ma też jakiegoś wykroju.
To też cięła się tak w sumie na oko, nie? Tak sobie tak.
Na oko, tak, żeby tu mniej więcej sięgało do tego momentu i
Co tutaj ważne jest, tutaj może pokażemy, że tu jest to takie zaokrąglenie, tak? Że jak wycinasz, to zawsze tak, żeby ten spadek był, nie?
tak. I tu, no tu jest ważne, żeby ten worek kieszeniowy nie był krótszy od tej dziury. On przynajmniej tu musi być po centymetrze dłuższy.
Teraz to podłożyłaś zamek. Tak normalnie, jak podniesiesz trochę, to widać, że on jest tylko tak położony.
Tak, podłożyłam zamek.
I tak go tylko wmontowujesz tutaj na razie, tak?
Tak, w miarę blisko go przypnę tu.
Bo go ma być widać. Ty nie chcesz, żeby one się, ten czarny i szary materiał bo on jest ładny, srebrny, tak?
Nie, ja chcę, żeby było go widać.
Taka kostka plastikowa
No niestety.
w kolorze srebrnym.
Gdzieś czasem pewnie spierze, ale trudno.
Myślę, że szybciej niż z czasem. Konik się uparł.
Stawia się. Tak, i teraz będę musiała tu odgiąć i w miarę jak najbliżej to przyszyć.
Znaczy najbliżej czego?
Dlatego to przypięłam.
Najbliżej
Najbliżej jak mi się uda tego zamka.
tego zamka. No.
Tak, bo tutaj gdzieniegdzie nie będzie to łatwe. Tu gdzie na przykład jest konik, będzie mi ciężko tutaj wejść, ale to
A nie będzie można tak w połowie odpiąć ten konik? Czy to tak nie da się tutaj? Ja już tak kombinuję.
nie, już lepiej nie kombinuj. Tak to ma być przyszyte po prostu, żeby ten zamek już nam się nie przesuwał przy przeszywaniu worka kieszeniowego, bo później i tak on będzie dodatkowo tu jeszcze stebnowany i wtedy go jeszcze tak jak gdyby poprawię i ułożę, ale na tą chwilę to jest po to, żeby przeszywając worek kieszeniowy przyszyć tutaj już to w miarę dobrze, żeby później nie trzeba było nic pruć. Znaczy może w trakcie szycia to wyjdzie, o co mi chodzi, nie? I teraz tak.
Konik dobrze od góry? Tak, to żeby ktoś się nie pomylił i konika na dole na przykład nie odwrócił do góry nogami. <laughs>
No to już by był chyba szczyt.
No, zdarza się. Więc tutaj widzę, zmieniłaś sobie stopkę na taką do zamków, żeby jak najbliżej pojechać, prawda?
Teraz spróbuję od drugiej strony, czyli przeszyję tu to po zamku i później wypnę szpilki i jeszcze raz przyszyję to bliżej. Na razie można powiedzieć tak byle jak, żeby tylko podchwycić tą tkaninę dresową od spodu.
Tam jeszcze chyba szpilki teraz blokują.
Tak, bo są szpilki, tak. A za chwilę to poprawię bliżej. I co, będą to twoje ulubione kieszenie?
Obawiam się, że może nie. <laughs>
Moje też nie są. <laughs>
Tylko że są też efektowne, nie? No zawsze to, co jest trudniejsze, jakoś tak później fajnie wygląda.
No tak, zwłaszcza jeśli jest dobrze zrobione, równiutko, ładnie i jest docenione przez kogoś, kto się zna na czymś takim i chociażby na jakości. Teraz wypnę te szpilki i teraz jeszcze raz spróbuję to tu przeszyć jak najbliżej. Teraz już to będzie dużo łatwiejsze.
O. No. Ładnie.
Bardzo ładnie.
Tu już wszelkie niedociągnięcia, to już stebnówka, że tak powiem, poprawi, nie?
Ty oparłaś co o ten? O ten
To jest ten właściwy, tak, ten dresowy, ten, tak.
dresowy? Ten, czy nie podszewkowy, to jest ten dresowy.
I ten dresowy musi być na tej ściance. No, musisz to pokazać. Ja nie wiem, jak to określić, że po otwarciu zamka właśnie ta część będzie widoczna.
Mhm. To też widzę w miarę blisko przyszywasz, tak?
Tak. W miarę blisko, ale to już no nie ma takiej konieczności, że to musi być tam jakoś bardzo blisko, czy wybitnie prosto, bo to już teraz nie wpłynie na wygląd tego, nie? To jest worek kieszeniowy i to zaraz się wkręci w zamek. I teraz tą część przyszywam tu.
W tym wypadku zamek tutaj akurat jest wyznacznikiem tego, gdzie ten worek kieszeniowy się zaczyna i kończy.
No bo zamek też, znaczy ten zapas w zamku, tak? O to ci chodzi.
No. Bo też jest właśnie dodane no to wszycie i dlatego to się tutaj zgadza. Też ta stopka nie ułatwia mi tutaj zbytnio w całej pracy, ale muszę jej użyć.
Znaczy nie ułatwia, bo ucieka spod niej materiał, tak? Przesuwa.
No, no.
Czyli coś za coś można blisko szyć, ale pilnować tkaniny.
No niestety. I teraz możemy tą część obrzucić.
Tamtą też z drugiej strony, czy ty?
Niekoniecznie, znaczy tutaj w tym wypadku jak raz niekoniecznie, bo tak, ten materiał się nie strzępi. Po drugie, wcześniej tu obrzuciliśmy tą część. Z kolei też kieszeń będzie skierowana na tą stronę, więc nie ma takiej konieczności, ale jeżeli robicie te worki kieszeniowe z jakiejś tkaniny, która mocno się pruje, to lepiej tak. Ale jeżeli chodzi o ten typ materiału, z którego ja to zrobiłam, to wystarczy tu. Jo, tylko jak?
Równe te worki. <laughs> Patrz, równo były cięte, nie? Ale trochę jest to przesunięte, aha, bo jedno się opiera na tym części zamka, a drugie na tej.
Przez zamek. No. I o ten centymetr można powiedzieć, że się przesunęły, dlatego teraz to wyrównam ładnie. Zepnę sobie tutaj i oczywiście tutaj centymetr od ten worek zaszyję.
I tam też mamy ten centymetr, tak, z tych boków.
Tak, tu lekko sobie otworzę, żeby mi to tu jakoś nadmiernie nie przeszkadzało. Tak troszkę podpruję. To nie jest nic znaczącego.
Już stopka normalna.
Tak.
Daleko troszkę tu wjechałam, ale będę overlockiem objeżdżała worek kieszeniowy, to zetnę tutaj ten nadmiar. Wszystko ok. Teraz jeszcze wykonam tą stebnówkę.
Czyli tej drugiej po szarej stronie zrezygnowałaś, tak? Nie będziemy robili, o której mówiliśmy tam wcześniej, że być może...
Nie. Nie, to wszystko tam ładnie się układa, nic się nie odchyla, więc nie ma takiej konieczności. Chyba możemy zostawić dla aspektu wizualnego, ale
I tylko raz stebnujesz, nie?
tak. Zjeżdżam.
No i przestebnowałaś rękawy. Też raz stebnujesz, tak?
Tak.
Tylko. I też na stopkę, tak?
Tak.
Teraz przykładam przody prawa do prawej do tyłu i zeszyjemy ramiona. Następnie będę zajmowała się tutaj tą częścią zamek i to. Znaczy też mogłabym w tej chwili na przykład po zeszyciu ramion już sobie wszyć rękawy, ale nie będę tego robić, żeby mi przy robieniu kaptura i zameczka, żeby mnie zanadto nie obciążało. No, lżej się będzie robiło, jak tych rękawów jeszcze nie będzie, ale na tą chwilę zszywamy ramiona.
Boki nie, tylko ramiona.
Nie, tylko ramiona na razie i ten. I będziemy się zajmowali szyciem zamka i kapturem. Tutaj też warto, nie wiem, czy widać to, żeby te szwy ładnie się schodziły, zwrócić uwagę, nie?
A ramiona też stebnujesz, czy chyba nie?
Nie.
Teraz uszyjemy kaptur. No ten kaptur jak raz składa się z takich, każda część z dwóch części dodatkowo, więc poszywam to na razie, ostebnuję i tutaj mniej więcej w tym miejscu wykonam dziurki, podkleję troszeczkę od spodu i zrobię dziurki do sznurka.